Dostałem ostatnio taki komentarz, że młode pokolenie jest stracone, po co ja to robię, po co ja to piszę, po co ja to mówię, po co ja na- nagrywam, tworzę te treści, po co ja jeżdżę do szkół i mówię dzieciom i młodzieży, że picie, palenie, branie, hazard, że, że to jest złe, że to nie jest, że to nie jest żadne rozwiązanie. Po co ja to robię, skoro młode pokolenie i tak jest stracone, tak? Dostałem taki komentarz od pani, która sama ma dzieci i wnuczki, z tego co zauważyłem na profilu, bo aż wszedłem, sprawdziłem, jakby kto coś takiego mógł napisać, nie? Nie pozdrawiam tej pani, ale coś ci powiem, kobieto, coś ci powiem. Tak nieskromnie, ale żebyś zrozumiała. Nie liczyłem tego, ale tak wydaje mi się, że lekko ponad sto pięćdziesiąt osób skorzystało już z mojej pomocy i to tak naprawdę konkretnie. Czy to poprzez konsultacje telefoniczne, które prowadzę dla osób uzależnionych, współuzależnionych oraz profilaktyka dla młodzieży, również przez telefon. Czy to na warsztatach profilaktycznych, gdzie jeżdżę po szkołach i rozmawiam z młodzieżą w klasach, w grupach, ale również są takie zajęcia indywidualne, warsztaty indywidualne, jeden na jeden. I powiem Ci, że co najmniej sto pięćdziesiąt osób skorzystało, tak dobrze skorzystało. Słuchaj, ja nie mogę za te osoby gwarantować, bo jak możesz zagwarantować za drugiego człowieka? Uzależnienie jest taką em, chorobą specyficzną, że no, ja, ja nie mogę przypilnować, czy ktoś sobie tam nie zapali, czy nie wypije za jakiś czas. Skąd ja mam to wiedzieć? Ja bym musiał taką osobę trzymać na, na sznurku, na, na łańcuszku, kajdankami do grzejnika e, <laughs> przyczepić i jej pilnować, żebym wiedział. Ale to nie o to chodzi. To, to nie chodzi o pilnowanie, tylko chodzi o zmianę myślenia. Te myślenie udało mi się zmienić. Powiem nieskromnie, oczywiście to jest praca i zasługa głównie tych osób, tak? Ja, ja byłem tylko taką osobą, która pokazała drzwi, a druga osoba bierze klucz, otwiera i przechodzi przez te drzwi, tak? Więc może na tej zasadzie. To trzeba robić. Jakbym miał tego nie robić? Wiesz, jakie wiadomości dostaję od młodych ludzi? Wrzucam czasami, często wrzucam, bo jest ich dużo, nie? I będę wrzucał, i będę to robił. I nie interesuje mnie twoja opinia, nie interesuje mnie opinia złych ludzi. Skoro napisałeś, że profilaktyka jest bez sensu, to jesteś złym człowiekiem. Ja nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Zaraz po wrzuceniu tej wiadomości poczekam tylko, żebyś sobie to przesłuchała i cię zablokuję, bo ja nie potrzebuję takich obserwujących. Po co ty mnie w ogóle obserwujesz, skoro ty uważasz, że moja robota jest bez sensu? Proszę pana, dzięki panu zrozumiałam, że nie muszę tkwić w toksycznym związku. Nie muszę być z chłopakiem, który śmieje się ze mnie, bo ja chcę rzucić palenie papierosów. Już nie jestem z tym chłopakiem. Dzięki panu. Dzięki panu zrozumiałam, że to ja jestem najważniejsza. Jeśli ktoś nie szanuje moich płuc, moich decyzji, moich dobrych, zdrowych decyzji, to ja nie muszę takimi ludźmi się otaczać.
Dzięki panu rzuciłem zioło i piwo. Zapisałem się na siłownię i trwa to już ponad pół roku. Dzięki tobie, Krystian, odeszłam od toksycznego męża. Zabrałam dzieci, bo zrozumiałam, że życie z pijakiem nie ma sensu. Jak ktoś nie chce się leczyć, to ja go do tego nie zmuszę. Takie same też wiadomości dostawałem od facetów, bo kobiety też piją. No, takich wiadomości mam sporo. I ty mi mówisz, że to niepotrzebne? A to są tylko wiadomości od y, osób, ludzi, z którymi pracuję, współpracuję, tak? E, a co z tymi osobami, które tylko przeczytają post i gdzieś tam zapiszą się na jakąś inną pomoc, na, na terapię do kogoś innego? Są osoby, które no gdzieś tam nie, nie są jeszcze jakoś bardzo mocno uzależnione, dopiero zaczęły albo myślą o tym, żeby zacząć i dzięki moim postom nie zrobią tego. No ale on nie napisze do mnie, bo jakby no ludzie się wstydzą, krępują i tak dalej. Poza tym ja też nie jestem w stanie czytać wszystkich maili, ani wszystkich komentarzy, ani wszystkich wiadomości prywatnych, więc ja tutaj prawdopodobnie na pewno o większości nie wiem, tak? Więc to tak naprawdę może iść w tysiące. Ja tą stronę prowadzę już od ponad trzech lat i idzie w górę, milionowe zasięgi się porobiły. Mam już bardzo dużo postów z milionowymi wyświetleniami, szczególnie tych postów e, foto i treść pisemna, chociaż wideo też fajnie idzie w górę. Ostatnio e, też bardzo ładnie wiersz, wiersz wszedł, ponad trzysta szesnaście tysięcy na dzień dzisiejszy. Nie wiem, kiedy to wrzucę, to ciągle rośnie. I po- powiem Ci, że no bardzo dużo ludzi na tym korzysta. Ja nie twierdzę, że jestem tutaj jakimś, kurczę, nie wiadomo kim, że jestem najlepszy i tak dalej. Absolutnie, absolutnie. Ja ciągle się uczę, ciągle dużo rzeczy nie wiem, ale mówię to, co wiem i mówię to, co działa. I to wystarczy. To wystarczy, żeby wskazać drogę drugiemu człowiekowi. I powiem Ci jeszcze taką ciekawostkę. Wcale uzależnionych osób ja nie mam na- najwięcej. Najwięcej to jest osób współuzależnionych albo profilaktyka. Albo profilaktyka. Profilaktyka, bo nie wszyscy też wiedzą, co to jest profilaktyka. Profilaktyka to nie o to chodzi, jak kiedyś tam ktoś mi napisał, a to ty jeździsz do takiej szkoły, to co, te dzieci takie pouzależniane? Nie, nie.
Profilaktyka to chodzi o to, żeby te dzieci nie były pouzależniane. Profilaktyka to są treści, różnego rodzaju wykłady, warsztaty, ćwiczenia, filmiki, wiersze, yy, rozmowy, pokazywanie, przedstawianie różnych rzeczy, opowiadanie historii po to, żeby dziecko się nie uzależniło. Robimy to przed uzależnieniem. Aczkolwiek no, jest jakaś grupa młodzieży, która już ma z tym problem i to bardzo poważny. A najgorszy to jest alkohol. Alkohol i papierosy. Wcale nie te wszystkie inne straszne, groźne narkotyki. Tak naprawdę najwięcej ludzi yy, umiera od palenia papierosów, a nie od heroiny. Tak naprawdę najwięcej ludzi cierpi od piwa, od wódki, od alkoholu, a nie od heroiny, kokainy i innych tych strasznych, groźnych mefedronów. Oczywiście to, że alkohol krzywdzi najwięcej ludzi, nie oznacza, że heroina jest dobra. Nie, nie, nie o tym mówię. I tu bardzo często ludzie tego nie rozumieją. Kiedy ja mówię, że piwo jest gorsze od heroiny, to nie mam na myśli tego, że jak wypijesz piwo, to te piwo gorsze tutaj szkody ci porobi w organizmie, gorzej mózg ci zepsuje. Nie o tym mówię. Ja mówię, że przez picie piwa cierpi więcej ludzi, a w szczególności dzieci, bo więcej osób w Polsce jest uzależnionych od alkoholu. I te osoby uzależnione od alkoholu krzywdzą swoje rodziny, krzywdzą swoje dzieci, żony, mężów, partnerów, przyjaciół, tak? Tworzą się współuzależnienia, D D A, dorosłe dzieci alkoholików. Ofiar alkoholików w Polsce oficjalnie to jest dwanaście milionów, ale moim zdaniem jest tego więcej. Grube miliony w Polsce cierpią od picia piwa, od picia wódki, od legalnego narkotyku, który jest reklamowany na każdym kroku, sprzedawany i tak dalej. Nie każdy, kto pije, jest alkoholikiem. Mnie to gówno obchodzi, że ty pijesz. To twoje życie, chcesz, to sobie pij. Mnie interesują tylko takie osoby, które nie chcą pić albo które y, zgłaszają się, się do mnie, bo mają jakiś problem, bo ktoś pije. Co zrobić? Jak, jak traktować taką osobę? Profilaktyka mnie interesuje. Profilaktyka. Co zrobić, żeby te obecne pokolenie nie hodowało, nie, nie hodowało przyszłych alkoholików, którzy e, będą tworzyć przyszłe tutaj pokolenia osób współuzależnionych oraz e, dorosłych dzieci alkoholików. Tak? Jeden alkoholik to e, może nawet skrzywdzić kilkadziesiąt osób albo kilkaset, parę pokoleń, bo jak ojciec pije, to potem prawdopodobne, że syn pije, ale nawet nie chodzi o to, że on będzie pił, bo on może nie pić, bo dzieci alkoholików to nie, nie, nie zawsze oznacza to, że też piją, tylko chodzi o te cierpienie, które dostają od rodzica, ten brak uwagi, brak miłości, bo na spacer z synem to To kac, to się nie chce, to jutro i tak dalej, nie? Ale na czteropak po pracy, no to zawsze znajdziesz czas, bo się kurwa należy, nie? Bo się tobie należy czteropak po pracy. A dzieciom się należy ojciec albo matka. I koniec. Krótka piłka. Więc ty mi, kobieto, tu nie gadaj, że, <laughs> że to nie ma sensu, bo to ma duży sens i będę to robił bez względu na jakieś takie wasze komentarze hejterskie. Jak matka, babcia może mówić, że mówienie dzieciom, że picie jest złe, jest złe. No jest dobre. Tu nie ma nic w tym złego. Ja nikomu się nie narzucam. Nie moralizuję. Nie demonizuję. Ja mówię prawdę, tylko po prostu jak przez kilkadziesiąt lat żyliśmy w tym mentalnym ciemnogrodzie, jeśli chodzi o uzależnienia, no to większość ludzi ma prawo tak myśleć, bo jak widzi te reklamy dookoła, słyszy, politycy, aktorzy reklamują, nie? No to, to on bierze to za normalne. Wszędzie wódka, wesele, urodziny, wszędzie wódka i tak dalej. Ja nie mówię, że ma wódki nie być. Co to mi obchodzi? Chcecie, to sobie pijcie. Nie o tym mówię. Ja mówię o sposobie myślenia, o zmianie, o zmianie tych, tego stereotypu, nie? O to mi chodzi. Żeby, żeby ludzie mieli wybór, żeby ludzie nie bronili alkoholu. Żeby nie bronili tego, nie? Żeby wiedzieli, jak to niszczy, jak to krzywdzi. Bo, bo u nas z tego są robione jaja, żarty w kabaretach i tak dalej, nie? O, pijany, he, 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 ale fajnie. Bohaterowie w filmach z drinkiem, z piwem. I to, i to jest w taki sposób... Dobra, jeszcze raz idziemy w tą stronę. I to jest taki, w taki sposób przedstawiane, że jakby dzięki temu alkoholowi on zrobił tą fajną rzecz w tym filmie. On poderwał tą kobietę, on wykonał tą misję, coś tam się udało. I ten alkohol jest tak pokazany w takim kontekście, w takim kontekście jest ten alkohol pokazany, że żeby nie ten alkohol, to ten główny bohater wcale by nie był fajny i tyle by nie osiągnął. Zrobię o tym oddzielny film, bo to bardzo ciekawy temat. To też jest mega, mega normalizacja. Boli mnie bardzo, że w moich ulubionych serialach i filmach też widzę tą e, reklamę, normalizację e, alkoholu. To nawet jest gorsze od takiej reklamy w telewizji be, bez, bezpośredniej, nie? A na pewno po, po, porównywalna krzywda przez to się dzieje, tak? Dziękuję bardzo swojej świadomej społeczności, że dotrwaliście do końca tego nagrania. A hejterom dziękuję też za komentarze. Trochę pousuwam, trochę zostawię, bo nie mam czasu jakby na, na wszystkiego tego pilnować, także no nie hejtujcie, bo robicie krzywdę szczególnie młodym ludziom. Nawet jak nie, nie rozumiecie, to po prostu czasem warto przemyśleć, zasięgnąć innej wiedzy, innej opinii, chociaż to wszystko jest praktycznie to samo, tylko mówione innymi słowami, nie?
Alkohol to ogromna krzywda, to jest zło numer jeden w tym kraju, albo top trzy.